Słowenia to kraj różnorodności. Poza średniowiecznymi miasteczkami, majestatycznymi Alpami, pięknymi jeziorami, to małe państwo ma również dostęp do Morza Adriatyckiego. Na niewielkim odcinku linii brzegowej liczącej niemal 40 km znajduje się kilka ośrodków miejskich. Największym z nich jest niewątpliwie miasto portowe o nazwie Koper. Zaś pozostałe miejscowości identyfikowane są już bardziej z kurortami turystycznymi, z których na wyróżnienie zasługują trzy z nich: Piran, Izola oraz Portoroz. Przybrzeżnymi sąsiadami Słowenii są Włochy oraz Chorwacja. Na uwagę zasługuje fakt, że tak piękne miasta jak włoski Triest czy chorwacki Porec leżą w zasadzie przy granicy ze Słowenią. Zeszłego wieczoru wspólnie ustaliliśmy, że to właśnie dzisiaj odwiedzimy najdalej zlokalizowane od naszego pensjonatu punkty na mapie. Będzie to dzień spędzony w samochodzie, ale jesteśmy przekonani, iż będzie warto. Kolejny dzień rozpoczynamy wraz ze świtem. Sprawnie wstaliśmy z łóżka i dopiero z rana przekonaliśmy się, jaki mamy piękny widok z tarasu w kierunku jeziora Bohinj, nad którym górują Alpy Julijskie. Szybko jemy śniadanie, jeszcze kawa na wynos i po chwili spotykamy się w naszym busie. Na dzisiaj mamy plan ambitny, ponieważ chcemy przejechać i zwiedzić słoweńskie wybrzeże Morza Adriatyckiego. Niestety mamy na to tylko jeden dzień, stąd musieliśmy wybrać, gdzie chcemy zatrzymać się na dłużej, a przez które miejsca po prostu przejechać. Większość poradników oraz blogów wskazywały na to, że obowiązkowym miastem na mapie jest nadmorski kurort o nazwie Piran. Zaufaliśmy tym poradom i wybraliśmy to miasto.
Do Piranu możemy dojechać na dwa sposoby, tylko przez Słowenię lub przez Słowenię i Włochy. Wybraliśmy drugi wariant, gdyż będąc w Słowenii nie mieliśmy żadnych przeszkód, aby na chwilę ją opuścić i zwiedzić jedno z włoskich miast. Padła jednogłośna decyzja, iż na poranny spacer i lody zatrzymamy się w największym włoskim mieście w tym rejonie, a mianowicie w Trieście. Był to krótki odpoczynek od słoweńskiego spokojnego klimatu.
No i przybywamy do Włoch, prosto ze Słowenii. Triest przywitał nas piękną pogodą, 18 stopni. Czas zwiedzać to piękne miasto, które w przeszłości przechodziło z rąk słowiańskich do rąk włoskich. Obecnie oczywiście jest u tych drugich, aczkolwiek przeszłość ma na pewno ciekawą, co zweryfikujemy w architekturze i pozostałym klimacie miasta.
Auto zostawiamy na parkingu podziemnym w centrum Triestu. Tak jak i w Ptuju, wycieczkę rozpoczynamy od wzgórza zamkowego, na którym mieści się szereg zabytków. Już z daleka można było zauważyć monumentalny pomnik postawiony ku pamięci żołnierzom walczącym w czasie I wojny światowej. Zaledwie kilka metrów dalej znajdują się ruiny starożytnego placu Foro Romano. Niestety do dzisiaj zachowało się zaledwie kilka kolumn. Tuż za forum znajduje się średniowieczna forteca, czyli zamek di San Giusto, w którym dzisiaj mieści się muzeum. Ostatnim ciekawym miejscem na wzgórzu jest Cattedrale di San Giusto Martire poświęcona świętemu Justusowi. Warte uwagi jest to, że jej najstarsze elementy pochodzą z VI wieku naszej ery. Sama katedra posiada status bazyliki mniejszej. Do dzisiaj stanowi ona miejsce wielu pielgrzymek. Ze wzgórza zamkowego schodzimy w stronę starego placu, na którym znajduje się antyczny łuk Arco di Riccardo, wybudowany w 33 roku przed naszą erą. W sezonie dookoła łuku działa mnóstwo barów i restauracji.
Z tego miejsca mamy zaledwie 5 minut do najpiękniejszego miejsca w całym mieście, a więc do Piazza Unità d'Italia.
Centralny punkt miasta Triest. Pogoda piękna, 18 stopni. Większość ludzi po prostu w bluzach lub w kurtkach letnich. Ale jak na marzec to po prostu jest świetnie.
Przy placu robimy przerwę na kawę, a chwilę potem na lody. Należy dodać, że miasto to słynie z produkcji kawy, a jej historia sięga stuleci. Druga kawa tego dnia już za nami. Teraz czas na wspomniane wcześniej lody. Tak się złożyło, że trasa do lodziarni wiodła przez Piazza della Borsa, gdzie na środku stoi fontanna rzymskiego boga Neptuna. To miejsce zasłużyło na serię sesji zdjęciowych przeplatanych wieloma ujęciami filmowymi.
Najlepsze lody we Włoszech, znaczy w Trieście. No i wchodzimy, będziemy wybierać tą ilość lodów. Jak to się zdecydować? I jak tam lodziachy? Dobre?
Przynajmniej na...
No i mamy lody. Lody są przepyszne. Polecam wszystkim, którzy są w Trieście.
No, ale właśnie to jest taki styl bardzo taki hiszpański tego bloku. Taki w czerwonej, tak, w czerwonej cegle. Oni mają, wszystkie miasta mają tak porobione.
Najlepszym miejscem do spożycia lodów okazały się ławki ustawione przed starożytnym rzymskim amfiteatrem z I wieku naszej ery. Gdy skończyliśmy, ruszyliśmy w górę do schodów gigantów. To właśnie stamtąd rozpościera się przepiękny widok na centrum Triestu.
Piękny widok na całe centrum Triestu. Po lewej jest Adriatyk, niestety za drzewami schowany. A wcześniej z rana przez te góry wjechaliśmy do Triestu ze Słowenii.
Teraz czas na kolejną wielką atrakcję znajdującą się w tym mieście, a mianowicie Canal Grande di Trieste. To miejsce zaczynamy zwiedzać od strony placu Świętego Antoniego. Zatem kierunek naszego spaceru będzie od strony miasta w stronę morza. Na uwagę zasługuje znajdująca się przy kanale cerkiew prawosławna, wybudowana przez społeczność serbską w XVIII wieku naszej ery. Idąc wzdłuż kanału, mijamy kolejne mosty i kładki dla pieszych. Każda z tych przepraw wygląda uroczo i nadaje się na dobre miejsce do wykonania zdjęcia. W samym kanale dostrzegamy mnóstwo meduz, które zapewne wykorzystują to, że w tym miejscu jest cieplejsza woda niż w otwartym akwenie.
Jesteśmy przy wielkim kanale w Trieście. No mega fajnie, dużo knajpek, restauracji. Życie toczy się dalej.
Na sam koniec zostawiliśmy sobie spacer promenadą nad Adriatykiem i zawitanie do portu wraz z daleko wysuniętym molo. W tym miejscu pierwszy raz poczuliśmy dosyć porywisty wiatr. Do auta docieramy o godzinie 14. Teraz czas na odwiedzenie słoweńskiej części wybrzeża, kierując się od razu do jego perły, czyli do Piranu. Ta miejscowość jest położona od Triestu zaledwie o 30 minut drogi autem. W Piranie pozostawiamy auto na bezpłatnym parkingu. Minusem jest to, że znajduje się on daleko od centrum miasta. Zatem pieszo pokonujemy pierwsze kilometry.
Jesteśmy ponownie w Słowenii, tylko tym razem na wybrzeżu. Dojechaliśmy do miejscowości Piran. Jest to perła adriatycka słoweńska. No i kierujemy się coś zjeść. Jesteśmy pod cerkwią Świętego Roka.
Piran, a właściwie Piranon, bo tak nazywało się to miasto pod panującymi tutaj od XIII wieku Wenecjanami. Może poszczycić się szczególną i ciekawą historią, zwłaszcza współczesną. Ufortyfikowane miasto z potężnymi murami oddzielającymi półwysep od reszty lądu aż do końca XIII wieku wchodziło w skład Republiki Weneckiej i z tego okresu pochodzi większość zabudowy. To wtedy Piran zyskał przydomek Wenecji w miniaturze.
Port w Piranie, jachtowy. To jest taka naprawdę miniaturka Chorwacji w Słowenii.
Pobyt w tym nadmorskim kurorcie urozmaicamy poprzez doznania kulinarne. Już dawno wybraliśmy miejsce, w którym będziemy chcieli się posilić. Będąc nad morzem, nie mogliśmy z tego nie skorzystać i pójść do knajpy, w której główne dania będą składały się z owoców morza. Zamierzamy spróbować niemal wszystkich pozycji, które znajdują się w karcie.
Dzisiaj was ponagrywam trochę, jak jecie.
Jak pojedli?
Wow.
Syci, wychodzimy z knajpy i zmierzamy w stronę wzgórza klasztornego, z którego nie dość, że widać trzy kraje, to znaczy Słowenię, Włochy oraz Chorwację, to jeszcze jest to najlepszy punkt widokowy na całym półwysep. W drodze do klasztoru najpierw przechodzimy przez port, a następnie przez największy plac w mieście o nazwie Tartini Central Square. Zwieńczeniem naszego pięknego dnia nad Adriatykiem będzie zachód słońca.
Zbliża się zachód słońca, a chcemy zobaczyć to zjawisko z wzgórza kościelnego. Tylko że szukamy jeszcze na nie drogę. Łukasz, jaka to jest ulica?
Istrska.
Istrska. Czyżby ta nazwa jest przypadkowa, czy wzięła się od nazwy z półwyspu?
Podejrzewam, że wzięła się od nazwy półwyspu. Nie, to nazwa półwyspu wzięła się od nazwy tej ulicy.
A, no właśnie. I wszystko jasne. Miejscowość Piran leży na półwyspie, jak to bywa na Bałkanach, który otoczony jest Morzem Adriatyckim. I zza części klasztornej wyłania się wzgórze zamkowe albo fortyfikacje miasta. Ciężko stwierdzić, ponieważ tam nie byliśmy i raczej już nie zajdziemy, gdyż nie starczy czasu, mamy godzinę 19. Jest marzec, ale na szczęście słońce zachodzi późno, no i to, że jesteśmy nad morzem, no to wiadomo, że musi zajść za horyzont, więc dzień też jest troszeczkę dłuższy niż na przykład w górach. Z Piranu widać trzy kraje. No przede wszystkim Słowenia, na której się znajdujemy, a więc cały ten półwysep, włącznie z miastem Piran i z miejscowościami, z kurortami turystycznymi nadmorskimi, które są sąsiadami Piranu. Tamte wzgórza, część włoska, Triest i okolice, a z drugiej strony kościoła, po drugiej stronie zatoki widać Chorwację. A więc w tej okolicy, jakby ktoś chciał przyjechać, to w ciągu jednego dnia można nawet odwiedzić trzy kraje. Pobyt w Piranie kończymy spacerem, promenadą nad Adriatykiem.
Słońce zachodzi, a to oznacza, że powoli i nasz dzień się kończy. Czeka nas jeszcze nocny przejazd przez sąsiedni Portoroz, a następnie kolejne 2 godziny drogi na szczęście już autostradą przez pół Słowenii do naszej już ulubionej Jereki, położonej na skraju Triglavskiego Parku Narodowego. Do jutra!
To, patrz. Tylko trzeba od nich odejść. <laughs> Jeszcze raz. Dobra, ready, ready to go.